Przyjęcie protokołu.
dwudziestego ósmego listopada odbyła się ósma sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Choć to jeszcze nie sesja budżetowa, to sporo uwagi podczas ostatnich obrad, stąd konieczność przyjęcia uchwał dotyczących zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego ósmego oraz budżetu gminy Świecie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Część zadań inwestycyjnych zaplanowanych na bieżący rok będzie kontynuowana w przyszłym lub ich rozpoczęcie przeniesiono na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, wyjaśnia burmistrz Świecia Krzysztof Kułakowski.
Dochodzą nowe inwestycje, między innymi e, będziemy projektować rondo przy ulicy Cukrowników i Armii Krajowej w miejscu, gdzie dochodzi do wielu wypadków. E, tam chcemy to zrobić, ponieważ e, po, powiat projektuje rondo przy ulicy Wojska Polskiego i Parkowe, Parkowej z bypassem takim. No i to już będzie taka mała też obwodnica Świecia w tej części naszego miasta, że należy wykonać rondo, żeby ten ruch był płynny. Ale też projektujemy nową ścieżkę rowerową, łączymy tak naprawdę się z gminą Bukowiec. Z, po rozmowach z wójtem chcemy pozyskać środki od marszałka. Robimy to jako projekt z Polskiego Konopatu do granic z Przysierskiem, bo liczymy na to, że marszałek wspomoże właśnie i taki ma zamysł, że tam, gdzie łączą się dwie gminy, tam będzie dofinansowanie. Dlatego chcemy być już gotowi, będzie to jakby nasz, nasza rezerwa, ale jesteśmy przekonani, że po oszczędnościach jeszcze będzie można ten odcinek ścieżki połączyć. Bukowiec bardzo chce, ponieważ jak nie ma dojazdu autobusem, to uczniowie dojeżdżają do świeckich szkół. Częściowo ścieżka jest, ale przy całości na pewno będzie bezpieczna, a chyba w tamtym czy dwa lata temu był tam wypadek nawet śmiertelny, także jak najbardziej zasadne jest to. No i wiele takich inwestycji, których przenosimy finansowanie z roku dwa tysiące dwudziestego piątego, ponieważ niektóre z naszych projektów muszą poczekać właśnie, aż marszałek ogłosi tą perspektywę finansową, która tak naprawdę zaczyna się dwa dwadzieścia jeden, a jesteśmy już prawie dwa dwadzieścia pięć i dopiero pierwsze konkursy będą w pierwszym kwartale. To powoduje to, że z części zadań musimy zrezygnować, rozpocząć się dopiero po ogłoszeniu konkursów, ale też przenosimy kwoty z dwa tysiące dwudziestego piątego roku z prognozy finansowej na dwa dwadzieścia cztery, ponieważ cała wieloletnia prognoza finansowa by nam zajęła cały budżet na inwestycje i nie moglibyśmy realizować ani wniosków radnych, ani wniosków mieszkańców. Także przełożyliśmy to finansowanie, dołożyliśmy w tym roku, zwolniło nam się i jak najbardziej wiele wniosków radnych, wiele wniosków mieszkańców będzie w tym budżecie. Niestety musimy zaplanować pięciomilionowy kredyt, ale liczymy, że wolnymi środkami w lutym, które wpłyną z oszczędności z roku dwa dwadzieścia cztery, spłacimy go i nie będziemy musieli go brać.
Na czwartkowej sesji omawiane były także sprawy podatkowe. To właśnie ich wysokość wpływa na rozwój gminy.
Rada ustaliła nowe wysokości stawek podatku od nieruchomości oraz zwolnień w tym podatku, a także wysokości stawek podatku od środków transportowych. Była też uchwała w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta, przyjmowanej jako podstawa do obliczania podatku rolnego na obszarze gminy Świecie. Trzyprocentowy wzrost podatków to nieduża kwota, jednak pozwala ona planować wydatki w sposób zrównoważony. Jak decyzję związaną ze wzrostem podatków tłumaczy burmistrz Świecia i co na to radni, zapytaliśmy podczas ostatniej sesji.
Na klubie mamy podzielone zdania, więc będziemy głosować indywidualnie. Zgadzam się, nie jest to dużo w odróżnieniu od poprzednich lat. Ja jestem akurat zwolennikiem takiego drobnego podwyższania, więc pewnie się wstrzymam bądź będę za, bo to jakby główne obawy, jak na klubie dyskutowaliśmy, mamy takie, no podwyższyliśmy diety sobie chociażby, nie? I jakby, jakby łączymy kwestię podwyżki podatków z dietami i to budzi nasze wątpliwości. Natomiast jakby co do samych stawek, to aż takich... Tak, tak, co do samych stawek jakby nie mam wątpliwości, tym bardziej patrząc na projekt budżetu, gdzie mamy no, rekordowe inwestycje, bo jest sześćdziesiąt milionów, tyle nie mieliśmy, dużo ciekawych inwestycji. Więc oczywiście podatek od nieruchomości jako jedno z głównych źródeł finansowania, taki bardzo stabilny dochód gminy, jak najbardziej wskazany jest, więc zgadzam się z tym, że ta podwyżka trzyprocentowa jest taka szyta na miarę, nie za duża.
To jest tylko trzy procent, ale no niektórym to jest i tak za dużo. Myślę, że żeby przyjąć na następnej sesji, w grudniu jeszcze chcemy to zrobić, budżet, to musimy najpierw wiedzieć, wiedzieć, ile będziemy mieli pieniędzy, a to są również pieniądze z podatków. No i nie ukrywam, gdybyśmy ceny y, tych podatków, kwoty tych podatków dali tak, jak Ministerstwo Finansów przewiduje, no to byśmy musieli jeszcze pięć milionów dołożyć do tego, bo tyle stracimy na stawkach między tym, co my proponujemy jako gmina, a tym, co ministerstwo proponuje. Więc staramy się, aby był wilk syty i owca cała, czyli żeby przedsiębiorcy mieli coś z tego, znaczy nie, nie płacili do końca tego, co powinni, co ministerstwo wyznaczyło, no bo wiadomo, że te ceny tam są zawsze wyższe, a my staramy się no, jakoś zadowolić przedsiębiorców, którzy dbają również o naszą gminę.
Trzyprocentowy podatek w stosunku do ubiegłego roku jest to tak bardziej inflacyjnie nawet podejście do tego tematu, inflacyjne, bo mimo wszystko na przykład podatek od nieruchomości, od budynków jest na stopniu dziewięćdziesięcioprocentowym, jeśli chodzi o ministerialną stawkę. Większość podatków od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, to co nam umożliwia ustawa i, i pan minister, a na przykład takie obiekty jak Użyteczności publicznej, ale służące mieszkańcom prospołecznie, prozdrowotnie, czyli służba zdrowia, wszystkie budynki związane ze słu-, służbą zdrowia, z strażą pożarną, to tak naprawdę dwanaście procent stawki ministerialnej, więc tutaj zawsze gmina mało brała od tych budynków, żeby to służyło mieszkańcom, bo nie chce generować z kolei im kosztów. Więc uważam, że naprawdę jest to konieczność, która w efekcie końcowym daje nam jednak możliwości takie, że możemy do czegoś dołożyć. A z drugiej strony e, też, ja to zawsze powtarzam, Regionalna Izba Obrachunkowa ma takie podejście do tego tematu, że my dobrowolnie rezygnujemy z pewnych dochodów i w przypadku podatku y, na przykład rolnego jest to kwota około jednego miliona złotych, a w przypadku y, pozostałych podatków jest to kwota około y, pięć i pół miliona złotych. Y, to, że nie bierzemy stawek ministerialnych, ale my się z tego cieszymy, bo, bo gmina rzeczywiście dobrze stoi w cudzysłowie i niech tak dalej będzie.
Możemy dyskutować o tym, czy to jest duża podwyżka, czy nieduża. Generalnie co roku spotykamy się z tym samym argumentem, że to jest tam tylko kilka procent. Natomiast podkreślić z mojej perspektywy należy to, że praktycznie co roku podwyższamy te, te podatki, więc to jest trzy procent w tym roku i również w zeszłym roku podnosiliśmy i wcześniej podnosiliśmy. No i tak zauważam taką trochę niekonsekwencję, jeśli chodzi o stanowisko projektodawców, no bo kiedy praktycznie na samym początku kadencji koalicja rządząca decydowała się na podnoszenie diet dla radnych w dużej części osób, które pierwszy raz mają, zasiadają w Radzie Miejskiej i domagają się, domagały się podwyższenia tych stawek. I wtedy ta kondycja nie była taka ta, zła, no a teraz jednak, no, żeby zachować, nie wiem, stabilizację budżetową, musimy te podatki podnosić. No uważam to za pewną niekonsekwencję. Jeśli chodzi o uzasadnianie tych projektów uchwał, będę wysłuchiwał szczegółowo uzasadnienia te, te, tych, tych projektów, natomiast ja generalnie, jeśli chodzi o podwyżki, jestem bardzo ostrożny i z, dużą, z dużym dystansem podchodzę do tego typu projektów.
Staramy się, żeby te obciążenia mieszkańców były jak najmniejsze i nie podwyższamy jako Rada Miejska mocno. Tak jak obliczaliśmy, jakby maksymalna stawka obowiązywała, to by było około sześciu do siedmiu milionów więcej w budżecie gminy Świecie. Natomiast tutaj patrzymy, że no też coraz ciężej ludziom się żyje i też nie chcemy za bardzo ich obciążać, dlatego jakieś podwyżki też muszą być, bo też mamy wiele zadań, które też oczekują mieszkańcy, bo cały czas gmina ma dużo inwestycji, budujemy żłobek teraz, budujemy ścieżki rowerowe, więc tych inwestycji jest bardzo dużo i no też działamy tutaj na wspólne dobro, tak? Czyli mieszkańcy łożą z podatków na inwestycje gminne.
U nas od lat te podatki są jedne z najniższych, ale oczywiście musimy je regulować. W tym roku podnosimy je, proponujemy radnym o trzy procent.
Jest to tak naprawdę, są to groszowe, jeżeli chodzi o takie zwykłe mieszkania, w których mieszkamy, będzie to kilka groszy. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, którzy pracują, prowadzą działalność gospodarczą, na jednym metrze będzie to około osiemdziesiąt kilku groszy więcej niż zapłacili w dwa dwadzieścia cztery. To nam da dodatkowe wpływy, które oczywiście też przeznaczamy cały czas na rozwój. Podatek rolny, który też jest bardzo niski, ale też go regulujemy, bo konsekwentnie chcemy wszystkie podatki i też podatki od środków transportu tutaj w gminie Świecie, które też należą do jednych z niższych, również konsekwentnie wszystkie o trzy procent. Jaka będzie ostateczna wysokość, no zobaczymy, jak radni zadecydują. My przy bu-, projekcie budżetu już to uwzględniliśmy, także być może jeżeli nie wszystko poszłoby zgodnie z części zadań, byśmy musieli po prostu zrezygnować i zrobić jakąś autokorektę budżetu, ale liczymy, że te symboliczne podwyżki zostaną przez radnych z-, przegłosowane. Przy burmistrzu działa Społeczna Rada Gospodarcza, przedsiębiorcy nad posiedzeniu, gdzie obradowaliśmy nad wysokościami stawek, było obecnych jedenastu przedsiębiorców. Uważają, że ten wzrost jest jak najbardziej zasadny, konieczny dla przyszłego rozwoju, między innymi w tereny inwestycyjne.
Na listopadowej sesji radni przyjęli uchwałę w sprawie ustalenia planu pracy Rady Miejskiej w Świeciu na przyszły rok. Procedowano także nad uchwałami, które usprawniają procedurę, która w konsekwencji prowadzić ma do konkretów w sprawie zasad trybu przyznawania i pozbawiania oraz rodzajów i wysokości stypendiów sportowych, nagród i wyróżnień za osiągnięte wyniki sportowe oraz określenia warunków i trybu finansowania rozwoju sportu na terenie gminy Świecie.
Nowe zasady stypendiów, nagród dla sportowców, a także dofinansowań, dotacji dla klubów sportowych. Te stare uchwały wymagają już odświeżenia. Kilka lat, nasze doświadczenie, chcemy to zmodyfikować, ale oczywiście zasady ustalają radni, dlatego oni muszą to przyjąć uchwałą. Także bardzo merytoryczna sesja. No i mam nadzieję, że tutaj wszystko, wszystko, wszystkie projekty uchwał przez nas przygotowane no, uzyskają większość w głosowaniu.
Jestem też członkiem Komisji Sportu, Turystyki i Rekreacji i pomimo tego, że niedawno jakby rozpoczęliśmy pracę jako komisja, ale od samego początku zapraszamy co komisję, co miesiąc, zapraszamy kluby sportowe, zapraszamy osoby związane ze sportem, czy sami dostajemy informacje od zawodników, bo cały czas rozmawiamy ze środowiskiem sportowym i na każdej komisji było wiele uwag. I tutaj z panią e, kierownik Centrum Sportu też rozmawialiśmy, też często jest u nas na Komisji. I po prostu to też takie są doświadczenia, pewne uwagi tych osób, które, bo to nie jest tylko jakby zmieniona też forma pod względem takim, że inne zapisy są odnośnie przyznawania tutaj tych stypendiów sportowych, ale też ukrócona procedura, że będzie zarówno mniej biurokracji, czyli łatwiej będzie osobom złożyć czy klubom te, te wnioski o stypendia, ale też dla później usprawnienia też procesu też wybierania, tak? Bo czym ten będzie usprawniony bardziej proces, to będzie łatwiej, czytelniej te stypendia przyznawa-, przyznawać, bo tutaj oprócz stypendiów też mamy przyznawanie środków finansowych dla klubów sportowych, bo gmina Świecie, tak jak patrzymy, też rozmawialiśmy na komisji, że niektóre gminy bardziej stawiają na trzy dyscypliny sportowe, my stawiamy na więcej dyscyplin sportowych, czyli tam, gdzie zawodnicy osiągają duże wyniki sportowe, to my po prostu wspieramy te dyscypliny sportowe. Nie zawsze te dyscypliny najpopularniejsze, tak? Bo mamy na przykład w kategorii szachy, mamy inne dyscypliny sportowe mniej popularne, ale wspieramy jako gmina tutaj zdolnych sportowców z naszej gminy.
Podczas sesji radni przyjęli także uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego dla terenów położonych przy drodze gminnej w Sulnówku, kolejno dla obszaru położonego w Sulnówku i Sulnowie przy drodze gminnej i drodze powiatowej, a także dla terenów położonych przy ulicy Cukrowników, Parkowej, Wojska Polskiego, Zamkowej, Bolesława Chrobrego w Świeciu oraz przy ulicy Ceglanej w Kozłowie. Na listopadową sesję trafiła uchwała w sprawie nadania nazw ulicom położonym na terenie Świecia. Radni procedowali także nad uchwałą dotyczącą wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości stanowiącej własność gminy Świecie. Na koniec naszej relacji zachęcamy do wieczornych spacerów. Już za moment Świecie rozbłyśnie świąteczną iluminacją. Będzie też kilka niespodzianek świetlnych. W gminie Świecie ma być jasno nie tylko od święta. Samorząd otrzymał dofinansowanie na wymianę opraw oświetleniowych na energooszczędne zarówno w mieście, jak i na terenach wiejskich.
W przyszłym roku zamierzamy przystąpić już do realizacji zadania, gdzie w tym roku udało pozyskać się środki. No jeszcze jesteśmy w trakcie badania ofert. Odbył się przetarg na wymianę nieenergooszczędnych opraw oświetleniowych na terenie całej gminy. To jest ostatnie dwa tysiące sztuk lamp czy opraw, które należy wymienić, bo słupy wiadomo zostają, natomiast samą oprawę wymieniamy na oświetlenie L E D z przyszłościowo z możliwością podłącze-, podłączenia zdalnego sterowania i możliwością regulowania czy mocy, czy godzin świecenia, bo wiadomo, sytuacja na rynku energetycznym jest niestabilna, więc gdyby te koszty były zwiększone, również możemy redukować moc w godzinach, gdzie to oświetlenie w godzinach nocnych, gdzie jest najmniejszy ruch i gdzie już ten potok czy pieszych, czy samochodowy się nie odbywa. Więc myślę, że w tym roku rozstrzygnięcie przetargu i od początku roku będziemy tą inwestycję przeprowadzać i przeprowadzimy z sukcesem.
Kończymy relację i już dziś zapraszamy na kolejną. Wtedy powiemy o planie finansowym gminy Świecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.